W połowie października wspólnie z zakładem Orlemans w Strzelnie zorganizowaliśmy spotkanie w miejscowości Brudnia, gmina Dąbrowa Biskupia, aby zaprezentować odmiany brokuła dedykowanego głównie pod przemysł. Brokuł był posadzony w poplonie. Tutaj były terminy sadzenia 5-6 lipiec odmiana Monrello, pozostałe po 15 lipca. Za mną jest odmiana Batory. Odmiana doskonale spisała się w zbiorach letnich, na sadzeniach wiosennych. Odmiana nie tylko według mnie, ale oceniana bardzo wysoko, numer 1, jeśli chodzi o brokuł dla przemysłu w kampanii letniej. Bardzo dobrze również wypada w kampanii jesiennej. Moi drodzy, odmiana Batory o nieco dłuższym okresie wegetacji, około 85 dni, doskonale grzybkowym kształcie róży, bez tendencji przerastania róży liściem. Wyrównany pączek, bardzo zbita róża, doskonały surowiec dla przemysłu. Różyczki, frakcja różyczek po wyróżyczkowaniu około 4,5 cm, czyli to, co oczekuje przemysł.
Co istotne w przypadku tej odmiany, nie bójmy się sadzić przed 5 lipca, także to jest taka odmiana, którą już końcówka czerwca do myślę śmiało 15 lipca możemy sadzić.
Jest z nami Zenek Małek, produkt manager od kapustnych w tej części Europy. Zeniu, kilka słów o Batorym.
Szanowni Państwo, mam zaszczyt zaprezentować Państwu odmianę Batory. Odmianę, która została, to co wielokrotnie już podkreślaliśmy, wyselekcjonowana w Polsce, w naszych warunkach klimatycznych. Z stanowczością powiedzieć, że odmiana Batory to była zdecydowanie numer jeden odmiana na wiosnę, do warunków uprawowych, jakie mieliśmy, z którymi mieliśmy styczność wiosną czy początkiem lata. Obecnie jest odmiana również zbierana w wielu miejscach, w wielu rejonach kraju. Wspólnie z Markiem mieliśmy przyjemność wizytować w ubiegłym tygodniu uprawę czy pola uprawne w rejonie Lubelszczyzny. Przepiękne, przepiękne uprawy odmiany Batory, pola nienawadniane. Jest się czym chwalić, było co pokazywać, było co oglądać, a przede wszystkim, co nas bardzo satysfakcjonowało, to zadowolenie producentów, którzy osiągali Bardzo wysokie plony i różyczki o bardzo wysokiej jakości. Szanowni Państwo, chciałem raz jeszcze i stanowczo podkreślić, odmiana Batory to dzisiaj numer 1, jeśli chodzi o dobór odmian w Polsce. Najlepsza odmiana na nasze warunki, na nasze niestabilne warunki, odmiana, którą trzeba traktować troszeczkę inaczej. Odmiana, którą polecamy do troszeczkę większego zagęszczenia niż standardowe odmiany uprawiane w segmencie oraz odmiana, którą trzeba troszeczkę traktować po macoszemu, mianowicie odmiana, która nie wymaga tak silnego nawadniania w momencie, kiedy są warunki posuszne, tak silnego nawadniania jak inne odmiany. Ona się bardzo dobrze zachowuje. Odmiana, która, myślę, że mogę tak stwierdzić, odmiana, która pozytywnie reaguje na stresowe warunki uprawy. Stresowe mam na myśli okresowe niedobory wody.